Monter izolacji przemysłowych. Monter izolacji przemysłowych realizuje w swojej pracy wiele zadań w zakresie wykonania, konserwacji, remontów izolacji urządzeń. W swojej pracy posługuje się specjalistycznymi narzędziami oraz sprzętem, a także dokumentacją techniczną, obowiązującymi normami oraz instrukcjami. Pracownia, często umiejscowiona w pobliżu prowadzenia prac, wyposażona jest w szereg różnych maszyn i urządzeń do cięcia, kształtowania i łączenia blach. Są to nożyce do cięcia blach, prasy krążkowe do wykonywania wgłębień oraz nitownice do łączenia. Monter izolacji przemysłowych swobodnie posługuje się dokumentacją techniczną, specyfikacjami technicznymi wykonania i odbioru robót izolacyjnych, normami, katalogami oraz instrukcjami wykonania i naprawy ciepłochronnych i zimnochronnych izolacji przemysłowych. Monter przeprowadza przedmiar robót, po czym za pomocą wzorników wykonuje z blachy elementy, które zostaną zamontowane jako izolacja przemysłowa. Monter izolacji przemysłowych dokonuje oceny jakości robót ciepłochronnych i zimnochronnych izolacji przemysłowych, a także umie przeprowadzać prace związane z ich naprawą. Monter izolacji przemysłowych wykonuje wiele prac związanych z wykonaniem i zabezpieczeniem izolacji na urządzeniach i obiektach przemysłowych, a także wiele robót towarzyszących. Każda instalacja, która wymaga zabezpieczenia izolacją, jest inna, co powoduje, że praca ta nie jest monotonna.